To jest ta pani, z którą żeśmy ustawiali znicze na początku.
Od pierwszych momentów, od godziny 14, między 14 a 15, od 15 byłam do godziny 20. Bez wytchnienia, tylko przeszkadzała mi jedna kamera TVN24. Więc kiedy ten pan stał na środku, wszystkie inne kamery były z boku, cała telewizja, wszystkie stacje były z boku, on tylko jeden stał naprzeciw. Więc w pewnym momencie już było tyle kwiatów, nie było gdzie układać. W pewnym momencie mówi, proszę mnie tu nie przeszkadzać. Ja mówię, proszę pana, pana zaraz wyniesiemy z tą kamerą, bo my nie mamy gdzie kwiatów układać i gdzie lampek. Było tyle ludzi, tłum. Wszyscy później pomagali. Wyniósł się oczywiście z tą kamerą, ale jak on by nie poszedł sam, to byśmy chyba go wynieśli. Dziękuję.
A ja mam pytanie do pani Ewy Stankiewicz, a mianowicie, czy w takiej, a nie innej sytuacji, jaka w tej chwili jest, są jakiekolwiek szanse, żeby ten film był powtórzony w telewizji publicznej?
No właśnie, my mamy mnóstwo tego typu pytań. Ale to znaczy nie wiem, jak zdaje się, że chyba, jeśli chodzi o powtórzenie w telewizji, to chyba nie ma szans. Ale być może to jakby nie jest koniec życia tego filmu, to znaczy trwają tam rozmowy, być może będzie jakoś wydany na DVD albo gdzieś tam w jakiś inny sposób przeżyje. Co ja chciałam powiedzieć taką rzecz, że tam na kilkaset wypowiedzi nagranych, jedna wypowiedź, być może to brzmi, nie wiem, no być może dla ludzi, którzy nie napisali nigdy słowa albo nie powiedzieli dobrego słowa o jednej stronie, to brzmi jak science fiction, no bo być może rzeczywiście jak ktoś po prostu uprawia propagandę, to w końcu już sam w nią wierzy na końcu i być może rzeczywiście jak zobaczy kawałek innego świata, to po prostu nie chce w to uwierzyć i mu się wydaje, że ja rzeczywiście wyłapywałam jakoś tych ludzi albo opłacałam specjalnie, żeby tam przyszli, zwłaszcza aktorzy. Ale ja chcę powiedzieć tak, na kilkaset wypowiedzi nagranych w filmie jest jedna wypowiedź, jedna, takiego młodego chłopaka, który nadział się na kamerę, sam zresztą podszedł i powiedział, no nie wszyscy są zadowoleni z tej żałoby. Ja mówię, no ale tak, a ty nie jesteś? No nie, to tutaj bałagan taki, autobusy nie chodzą, Ja tutaj, to ja mówię, no to znaczy ginie prezydent, no to nie obchodzi cię to. Nie, bo to nie był mój prezydent, zresztą fatalne decyzje podejmował. Tak, a dlaczego? No kompromitował się na każdym kroku. A dlaczego się kompromitował? I on tak myśli, myśli. Ja mam to nagrane, naprawdę w ciągu wypowiedzi mogę to udostępnić, to nagranie w internecie. I ten człowiek odpowiada, no nawet nie wiedział, co to jest gandzia. Ja w ogóle, ale... I to go tak kompromitowało, tak? No tak, tak. I dalej później zaczyna wywód, że o jakichś organizacjach międzynarodowych, w których po prostu, gdybym dała tą wypowiedź, jedną, jedyną, tak, nie pod pałacem nie byli ludzie, którzy chcieliby szukać złych słów o prezydencie. No po prostu nie. Nie ma ich w filmie, bo ich tam nie było. Jedna osoba, która wypowiedziała się źle o prezydencie, byłaby tak skompromitowana tą wypowiedzią, gdybym ją dała, że natychmiast byłyby oskarżenia o manipulację. Natychmiast. Więc jednostronny film, no nie wiem, no jak się przez ileś lat pokazuje tylko jedną stronę, to być może już się w ogóle nie wierzy, że jakiś inny świat istnieje.
Padło pytanie z sali, co to jest gandzia?
Ja się przedstawię, nazywam się Bartek Kałuża, jestem architektem. Jestem typowym wyborcą tej partii, która nie był, znaczy typowym wyborcą PO, tak? Natomiast nim nie jestem. Dzięki mnie, między innymi tak jak tłumaczę moim znajomym, że przeze mnie zginął prezydent, dlatego że ja na niego głosowałem. I powiem tak, dzięki, naprawdę wielkie dzięki za ten cały dokument, Pani Ewo. Dzięki harcerzom za ich służbę, dzięki nam wszystkim, którzy tam byli i którzy tam jeszcze będą, za świadectwo, bo tak naprawdę to, co tutaj zostało powiedziane, zło zwycięża tylko wtedy, kiedy prawda milczy. I bez tego tak naprawdę nie zwyciężymy. Prawda nie zwycięży nigdy. Kiedy się schowa po prostu i skuli ogon. I musimy dawać świadectwo w każdej chwili, w każdym momencie, zarówno w tej chwili teraz tego powiewu dobra i wiary w to, że możemy zrobić coś dobrego dla sprawy, tak? Ale też i na co dzień. Na co dzień, kiedy widzimy, kiedy komuś się dzieje coś złego, też musimy stawać i dawać świadectwo dobra i prawdy. Natomiast
Musimy wyjść z tych piwnic i krzyczeć, to jest za mało.
Tak, tak, to prawda. Natomiast ja się przedstawiłem, bo ja nie mam z tym problemu. Mnie też nikt nie zwolni, pani Ewo. Ja też jestem wolnym strzelcem i radzę sobie sam. Natomiast pracowałem w firmie korporacyjnej, gdzie naprawdę była połowa młodych ludzi, około 30. I jak z nimi rozmawiałem, to wszyscy byli, my się nazywaliśmy pisowcami, ale było kilku gości, którzy byli po prostu głośni i potrafili po prostu obśmiać, zastraszyć, puścić głupi filmik, zaśpiewać głupią piosenkę, tak? A my po prostu z racji takiej zwykłej ludzkiej przyzwoitości nie reagowaliśmy na to, bo nie o to chodzi, żeby walczyć tym samym mieczem, którym oni wojują, ale okazuje się, że jednak mimo wszystko trzeba ten miecz wyciągnąć. I odnośnie miecza, ja chciałem zadać jedno pytanie, jeśli chodzi o obronę dobrego imienia ludzi, którzy wystąpili tutaj w tym filmie, między innymi aktorów, między innymi pani. Wiadomo, gazeta walczy pozwami, tak? I w tym momencie ktoś się podpisał pod artykułem, nieważne, jeśli się podpisała się redakcja GW, to w tym momencie redakcja GW ponosi za to odpowiedzialność. I można, według mnie, można zorganizować po prostu taką akcję odpowiedzi, tak zwanego miecza obosiecznego, że skoro oni oskarżają, to ich też można pozwać.
Uważam, że z wolnością słowa w Polsce jest źle i że to trzeba zmienić, ale w ślad za złą kondycją wolności słowa w Polsce jest niestety wątpliwa jakość sądownictwa. I niestety te wyroki sądów, to co pan mówi, że do sądu, mając, ja jestem po spotkaniach z bardzo takimi ludźmi, którzy chcą pomóc, którzy są bardzo dobrymi fachowcami i którzy w ewidentnych sprawach, kiedy ktoś nie mówi, że mam wrażenie, że został wynajęty, tylko wiem, że został wynajęty i że opłacony, czyli ewidentnie mówi kłamstwo, wcale to nie jest takie oczywiste, że w Polsce ten proces zostanie wygrany. Dlatego, że w Polsce ktoś, kto nazywa prezydenta chamem, tak jak tutaj w filmie było powiedziane, i zostanie uniewinniony, jest uniewinniony, ponieważ to nie jest obraźliwe według sądu. Natomiast ktoś, kto cytuje, profesor Zybertowicz, który cytuje redaktora Michnika, zostaje skazany prawomocnym wyrokiem sądu, więc to jest jakby To nie jest dobra sytuacja. To nie jest dobra sytuacja, dlatego że wolność słowa i niezawisłość sądów są gwarantem demokracji. Ja myślę, że tutaj jakby to, co ta przestrzeń medialna, która jest, my jesteśmy chyba na 37. miejscu według, to się dowiedziałam, według Reporterów Bez Granic. Na 37. miejscu, jeśli chodzi o wolność słowa, o standardy, o takiej przestrzeni medialnej w państwie. To jest za Namibią, proszę państwa, za Ganą. To jest sytuacja, która musi zostać zmieniona.